Kłania się Marcin Masny, 9 czerwca. Poszedłem głosować. Pokłoniłem się demonowi demonokracji. Na Twitterze napisałem, zacytuję: jest czymś niedopuszczalnym, abym wspomniał cokolwiek o głosowaniu na listy numer 3 albo 4. W każdym razie nie piszę, na którą listę głosuję, a Wojciecha Kossakowskiego z listy bezpartyjnych samorządowców wymieniam w kontekście pozawyborczym jako spokojnego starszego pana. No i tu problem, bo Wojciech Kossakowski z listy, powtarzam, bezpartyjnych samorządowców, Normalna Polska w normalnej Europie, strasznie długa nazwa, wymieniam, cytuję ją, żeby zniechęcić wszystkich do nadawania tak długich nazw komitetom wyborczym. A więc powtarzam, Wojciech Kossakowski ma mi za złe, że go nazwałem starszym panem, <laughs> ale ja też jestem starszym panem, więc mnie wolno. Proszę nawet nie sugerować, że do czegoś namawiam, bo nie namawiam. Do niczego nie namawiam. Ale też nie odradzam. W ogóle się tematem głosowania nie zajmuję. Coś mi się pokićkało na miniaturze. Miało być o rasistach i gazie opatrunkowej. Stąd te obrazki opakowanej gazy, jałowej chyba. Uwidoczniłem ją, ale na dole ucięło mi kawałek litery Y i wyszło jak gdyby do gazu. To oczywiście jest błąd, nie jestem doskonały, robię błędy w miniaturach. Przecież teraz się nikogo do gazu nie wysyła, na dużą skalę przynajmniej, a skojarzenie rasistów z Gazą, no, może się narzuciło jakoś podświadomie w związku z ostatnimi wydarzeniami w Ziemi Świętej. Wielu mieszkańców planety, no teraz się nie mówi Ziemia, tylko planeta, wielu planetarian uważa Izrael za państwo rasistowskie. Planetarianie wytykają rasizm Żydom, ale przecież nie tylko Żydzi są rasistami. Są też na przykład Polacy rasiści, do których się teraz zwracam. Złośliwie, prowokacyjnie. Rasizm w istocie sprowadza się do postawy, do reakcji malutkiego dziecka. Generalnie tam zboczenia, perwersje, nawyki powstają we wczesnym dzieciństwie, ale przede wszystkim wtedy mają miejsce zaniedbania.
Czyje zaniedbania to już zostawmy, nie, trudno się w to wdawać, ale coś się powinno wydarzyć, a się nie dzieje. Jeżeli czegoś się nie nauczymy w odpowiednim momencie rozwoju, to potem jest trudniej. Pies w ogóle się nie nauczy pewnych rzeczy, jeżeli mu się omsknie okienko w szczenięctwie. Wilk, pies ma, inne zwierzątka też mają takie, prawda, okienka w tym rozwoju szczenięcym, tak, dziecięcym. Nie wiem, tam są jakieś dni, tygodnie, żeby nauczyć się tego, tamtego, siamtego i w normalnym otoczeniu, zwykle z matką, jeżeli chodzi o pieski małe, to ten piesek się tego w stadzie, czy zwykle jakieś tam stado ma, tak? No psy akurat mają stado ludzkie przeważnie, tak? One się czegoś uczą, na przykład właśnie obcowania z ludźmi. Jak się nie nauczą w pewnym okresie, no to potem są dzikusy. Tak przynajmniej mi mówiono, zresztą znamy psy dzikusy, jak się chowały z dala właśnie od ludzi. Ale oczywiście to dotyczy bardzo wielu umiejętności. Nam jest tylko trudniej się nauczyć czegoś. Jak chcemy się rozwijać, to możemy aż po kres życia, czy tam do momentu, kiedy nas powali demencja, ale niewykluczone, że i wtedy jakiś rozwój ma miejsce. Aż do grobowej deski. Dziecko, póki się czegoś tam właśnie nie nauczy, postrzega świat bardzo, wszechświat, tak, bardzo prosto. Jestem ja i jest wszystko naokoło. Potem to ja rozszerza się na jakieś my, na całe stado. Tym stadem może być z kolei jak wilczyca wychowuje założycieli Rzymu albo innych bohaterów kultowych, to tym stadem jest oczywiście stado wilcze, prawda? Tak jak Mowgli Kiplinga wychował się wśród zwierząt. No, dla psa z kolei stado ludzkie jest naturalne. I dość naturalnie dla młodego planetarianina, no bo nie ziemianina, wychowanego w takim jakimś plemiennym stadzie ludzkim, tylko to stado się liczy. Inne są obce, są wrogie, gorsze. Takie naturalne postrzeganie innych liderzy stad zagospodarowują i powstają wrogości z elementem nawet odczłowieczenia. Tyle, że Eskimos, podkreślam Eskimos, czyli Inuit, tak, mieszkaniec tam Arktyki powiedzmy, nie odczłowieczał wszystkich obcoplemieńców, tylko ich w ogóle nie uczłowieczał. No w czasach, kiedy jeszcze nie żyli tam blisko Amerykanów, Kanadyjczyków, Duńczyków, Obcy byli dla niego jak foki i gęsi, tak? Po prostu to nie byli ludzie. A gorzej z Amerykanami i Japończykami, albo z Polakami i Niemcami 80 lat temu, przed II wojną światową, nie zaprzeczali wzajemnie swojemu człowieczeństwu, jak wiemy. A w czasie wojny i potem, owszem, zaprzeczali. Dla Niemca Polak nie był człowiekiem. Dla Amerykanina Jap był zwierzęciem. Jego głowa wysuszona zdobiła ścianę razem z porożem jelenia jako trofeum wojenne. To są znane rzeczy z historii. To trwało jeszcze w Ameryce długo po wojnie, jeszcze w śniadaniu u Tiffany'ego. Japończyk mieszkający w tym domu, co bohaterowie, tam co bohater. Japończyk no, nie jest już zwierzęciem, ale jest takim śmiesznym, tak, no jest śmieszny i głupi po prostu, przynajmniej. A to już 13 lat po wojnie chyba. Moi przyjaciele, głównie z otoczenia Korwina, ale nie tylko. Ostatnio dostali wzmożenia i znęcają się, znaczy werbalnie się znęcają nad czarnymi czy też nad murzynami. Ja używam chętnie tego drugiego słowa, objaśnię na końcu. To ciekawe jest, że zwłaszcza czarni Afrykanie rzeczywiście byli zwierzętami albo podludźmi nawet dla cywilizacji uniwersalistycznych, ogólnoludzkich, czyli dla islamu i katolicyzmu. To są dwie cywilizacje z założenia właśnie uniwersalne. To są religie dla wszystkich. A jednak mahometańscy kupcy kupowali pogańskich niewolników od pogańskich wodzów, tam jakichś plemiennych rodów gdzieś w głębi Afryki. I potem Mahometanie i chrześcijanie, i nie tylko zresztą, kupowali, Hindusi, poganie też, tak? Kupowali ich, tych czarnych niewolników i potem traktowali ich jak zwierzęta. Katoliccy misjonarze w Ameryce Południowej Indian traktowali jak ludzi, a murzynów no niekoniecznie, różnie to bywało, ale nie zawsze. Indianin, chociaż ciemną karnację miewał też często w tamtych okolicach, no ale był człowiekiem. Można go było traktować jak równego, czy prawie równego, no a murzyn sprowadzony z Afryki był niewolnikiem i nie był człowiekiem.
A teraz o wyższości właśnie tych czarnych i ciapatych nad białymi. Tak trochę dla prowokacji. Najstarsze zachowane pisma o matematyce pochodzą od ciapatych mieszkańców Mezopotamii i Egiptu, Semitów. Mają prawo ich potomkowie dalecy czuć się, prawda, lepsi, być rasistami w stosunku do nas. Zdrowie. Takim mętnym, białym napojem je spełniam. Dość ciapaci, jak mówię, Babilończycy, natomiast nie byli wcale pierwszymi twórcami innej nauki, nauki o języku. W ogóle matematyka jest starszą nauką, bo liczyć ludzkość musiała od czasów głęboko prehistorycznych. Mamy ślady liczenia sprzed wielu tysięcy lat z różnych miejsc, generalnie w Eurazji. Natomiast no, nauka o języku to już wymaga większej, nie jest taka konieczna, tak? Jak sztuka nie jest taka bardzo konieczna, ewentualnie jak sport nie jest taki bardzo konieczny, to już zwłaszcza nauka o języku, lingwistyka, gramatyka nie jest taka konieczna i pierwszymi twórcami nauki o języku byli, no, powiedzmy, ciapaci, a nawet całkiem czarni Hindusi. To zarówno czarni Aryjczycy, tak zwani Aryjczycy, jak i Tamilowie, którzy nie mówią językami indoeuropejskimi, aryjskimi. Biali Grecy w tej dziedzinie mieli ze 200 lat zapóźnienia w stosunku do Hindusów czy Babilończyków, czy mieszkańców Mezopotamii, Babilończyków generalnie, tak? W tym okresie. Rasizm jest, proszę Państwa, dziś w Polsce i Europie na tyle niszowy, że jest nieskuteczny. Można epatować filmami, jak to Murzyni kogoś biją w nieokreślonym mieście na zachodzie, ale u nas w Polsce, akurat u mnie w Warszawie, Murzynów jest dużo i nie ma żadnych problemów z Murzynami. A jeżeli są, to nie większe niż z innymi grupami. Oczywiście problemy są na linii biali-czarni w Ameryce i w mniejszym stopniu w Europie, ale też nie tylko, bo to w ogóle występowało w różnych okresach historycznych, w różnych miejscach, tam gdzie zderzają się różne populacje. No, to zderzenie biało-czarne, powiedzmy, miało miejsce na całej linii, prawda, wzdłuż Morza Śródziemnego i tam dalej na Bliskim Wschodzie, w północnej Afryce.
No ale nie stwarzają problemów u nas czarni większych niż inne grupy, tak? Mamy, no tak, Filipińczycy, Afrykanie, Hindusi, Wietnamczycy, często ciemni, bo wszyscy są z okolic równika, więc mają więcej pigmentów w skórze, mieszkają tam ich przodkowie od tysięcy lat. Stanowią, co ciekawe, to taka obserwacja, której nie widzę gdzie indziej, stanowią coraz większy odsetek wiernych w polskich katolickich, powiedzmy nowokatolickich kościołach, ale w starokatolickich też. Tradycja katolicka, jak się pójdzie na mszę tradycyjną, to tam też się może jakiś murzyn trafić. Wierny katolik. Afrykanin z Ukrainką w sklepie, no bo w sklepie jest Ukrainka, obsługuje, a przychodzi klient Afrykanin. <laughs> Muszą się dogadać po polsku, czyli prędzej czy później. Dla osiedlonych tutaj no, na stałe, w miarę na stałe, już w pierwszym pokoleniu polski musi stać się przynajmniej drugim językiem. To jest ten przymus asymilacji, tak? Przynajmniej częściowej. Ludzie widzą tych agresywnych murzynów w komputerku, te filmiki, o których mówiłem, ale nie widzą tego w realu. Gdyby tych łobuzów pokazała w komputerku, w telewizorze ludziom Władzuchna, to może by uwierzyli w złego murzyna, tak jak uwierzyli w złego covida, złego Putina, ale akurat złego murzyna pokazuje na przykład niszowy Tomasz Sommer, mój kolega, czy niszowa Samka Torkowska, a nie władza. A tym niszowym wierzy tylko nisza. Władzy ma skłonność wierzyć masa. I co ciekawe, tutaj mam takie fajne połączenie, że ten sam Tomasz Sommer pokazuje złego murzyna i złych, i dementuje kłamstwo covidowe. Także nie wiadomo, kto jest dobry, kto jest zły, bo jego narracja nie jest w pełni odwrotna czy przeciwna w stosunku do narracji oficjalnej. A i przepraszam, bo nie powiedziałem, i jeszcze poza tym na przykład no też wyzywa Putina i Rosjan, czyli godzi się co do tego, że Putin jest zły z mainstreamem, ale nie godzi się w sprawie Murzynów, którzy dla niego są źli, i nie godzi się w sprawie COVID-a, który jest jego zdaniem kłamstwem, tak?
To jest, oczywiście ja też mam ten problem, bo też moja narracja nie jest w sposób prosty przeciwna albo zgodna z narracją oficjalną, więc tu jest problem. Dla tak zwanych mas potrzebne są proste narracje. Więc jeżeli ja się z mainstreamem nie zgadzam w jednej rzeczy, a zgadzam się w drugiej rzeczy, albo rozróżniam dokładniej niż mainstream, to dla mas jestem niedostępny, ale przemawiam na szczęście tylko do wybranych, którzy mają ochotę to włączać, a państwa jest stosunkowo mało, więc nie mam problemu, ale już na przykład wymieniony przeze mnie Tomasz Sommer ma większy problem, bo ma większe audytorium, tak? I to już jest prawie masa. No, pytanie, czy niszowa masa, no ale taka większa masa, większa nisza raczej. I pytanie, czy ten przekaz jest strawny dla odbiorców. Używam słowa murzyn. Miałem wyjaśnić i to wyjaśniam. To słowo pochodzi z greki, przez łacinę, przez górnoniemiecki, przez czeski. Trafiło w naszym wczesnym średniowieczu, naszym wczesnym, czyli no, generalnie w dość późnym średniowieczu, do polszczyzny. U nas oznacza takich bardzo czarnych Afrykanów, ale słowo amavros, bo tam są, generalnie teraz powiedzmy sobie amavros, amauros, tak po starogrecku, mavros później, po późnogrecku, bizantyjsku, późniejsze maur, polskie słowo, tak, maurus po łacinie, mur po angielsku, moro, moreno, w różnych językach odnosiło się i do czarnych, i do tak zwanych ciapatych, tak, czyli do tych nie całkiem czarnych, na przykład do Berberów, którzy byli w kontakcie z Europą, to był kontakt wojenny, tak, Berberowie razem z Arabami, czy bardziej Berberowie, trudno powiedzieć, i Arabowie z północnej Afryki, czy zarabizowani Berberowie nie tylko wojowali, ale przede wszystkim przez setki lat, przez ile lat? 800 lat porywali Europejczyków z wybrzeży Włoch, Francji, Hiszpanii, Grecji, Dalmacji. To się skończyło dopiero w XIX wieku. Kolonizacją, francuską kolonizacją Algierii. No ale to była dygresja. Więc słowo maur, słowo mur, maur, tak, oznaczało w różnych okresach nie tylko tych całkiem czarnych, ale też tych ciemnych po prostu.
Skąd się wzięło? No właśnie z tego amauros, starożytnego słowa greckiego, które później brzmiało już tak jak teraz, mauros, i w sposób oczywisty opisywało ciemniejszych od Greków, no, tych tam z Afryki, Afrykanów, Berberów, Etiopów, Malijczyków, których zresztą poza pigmentem w skórze nic nie łączy. Są zupełnie niepodobni do siebie Afrykanie czarni z Mali czy z Senegalu i Afrykanie, którzy pojawiali się tutaj w Europie od starożytności i w różnym charakterze zresztą. I zupełnie inni są chrześcijańscy, nawiasem mówiąc, od starożytności czarni murzyni z Etiopii. Tak? Nie wyglądają tak samo. Bardzo łatwo ich odróżnić na ulicy. Rasizm jest politycznie nieskuteczny. Więcej wyborców odstręczy niż przyciągnie. Z tych powodów, między innymi, które wymieniłem. Walka o roztropną imigrację, no bo można oczywiście też walczyć w ogóle przeciwko imigracji, no ale to jest walka z wiatrakami, bo bez imigracji wymierająca populacja zachodnia, no właśnie wymrze, tak? Wymrze, a najpierw zacznie sobie tak, właśnie będzie głodować, ale to są dwa sposoby, jak wiemy, na to, żeby starzejąca się populacja nie głodowała. Albo eksportuje, albo wyprowadza przemysł, w ogóle produkcję poza swój obszar i tam miejscowa siła robocza wykonuje dla nich różne prace. W Azji przeważnie to taki był pomysł Rockefellerów, globalistów, żeby pracę tę mniej, pracę głównie ręczną, maszynową, ale nie pracę mózgiem, wynieść do Azji. I to jest jeden sposób. A drugi sposób to jest sprowadzić sobie stamtąd pracowników do siebie. Obu rzeczy spróbowano i obie rzeczy się nie udały, bo wyprowadzenie pracy do Chin spowodowało, że Chiny stały się supermocarstwem, a to nie tylko to było powodem oczywiście, a sprowadzenie masowe imigrantów do Europy, czy teraz do Ameryki również, bez kontroli, która, bo wcześniej było to kontrolowana, była to kontrolowana imigracja. Niemcy kontrolowali swoją imigrację z Jugosławii, Turcji, Polski przez kilkadziesiąt lat, przez 30 lat spokojnie, jak nie dłużej. Potem się zaczął problem dopiero. A więc kontrolowana imigracja po prostu jest tym sposobem, który działał. No ale niekontrolowana nie działa i powoduje kłopoty.
Myślę, że rzeczywiście walka o tę roztropną imigrację jest, znaczy, znowu, no, PiS chwalił się tym, że właśnie tak roztropnie prowadzi tę imigrację. Okazało się, że to jest mechanizm korupcyjny i że przyjeżdżają niekoniecznie ci, którzy tutaj byli, że nie, na pewno przyjeżdżają niesprawdzeni ludzie, tak? Więc okazuje się, że to zawsze jest problem, jasne, no ale w sytuacji katastrofy demograficznej coś trzeba zrobić. Najlepiej byłoby oczywiście odwrócić katastrofę demograficzną. No ale to jest nie ten temat. Walka o tę <laughs> imigrację sensowną nie jest równoznaczna z rasizmem, bo znaczy, jeżeli opowiadamy, że trzeba walczyć z czarnymi, a czarni są groźni, to oczywiście przy okazji zniechęcamy otoczenie do imigracji, do imigrantów, ale jednocześnie no, stajemy się nieskuteczni, bo ci imigranci nie wydają się groźni otoczeniu. My, naprawdę groźni imigranci, gangsterzy są bardzo podobni do nas. Póki się nie odezwą, nie poznamy, że to są obcy. Jeszcze w Moskwie za mojej młodości mówili ciornyje na ludzi, którzy się czymś tam odróżniali od normalnych Moskwiczów, Moskwian, tak. Bo mieli no, ten wygląd kaukaski, powiedzmy, czasami, no, głównie kaukaski. I to byli czornyje. Natomiast no, do nas przyjeżdżają bandyci z Bałkanów, którzy się niczym, czy prawie niczym nie różnią, znaczy też są takie czorne niektórzy, ale niekoniecznie, prawda? Są też bandyci Czeczeńcy, których jest mało, ale za to są skuteczni bardzo w swoim fachu. Oni się bardzo mało różnią od nas. To jest naród bardzo zbliżony do Słowian z wyglądu. No a mamy też bandytów z Ukrainy i z innych miejsc, zupełnie nierozpoznawalnych, wcale nie czarnych. Politykom stawiającym na przekaz rasistowski wróżę niepowodzenie. A Państwa proszę o 6 złotych bakszyszu lub nawet wielokrotność oraz o suby i kciuki, takie kciuki i do zobaczenia.